Ja pierdzielę, czytam tą książkę Jak zostać prezydentem już od dwóch miesięcy i nadal nic nie wiem.
Gościu, ty głupi jesteś?
Co ty gadasz?
Wiesz, że jest taka gra, w której możesz być prezydentem? No naprawdę, gościu, nagrywaj!
Naprawdę? To chyba czas nagrać serię.
Cześć, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Sagi, a to pierwszy odcinek, mam nadzieję, bardzo fajnej serii Cities Skylines, czyli tak naprawdę najlepszego, ale już wiekowego symulatora budowania miasta. Tak jak właśnie wcześniej widzieliście w intrze, można powiedzieć, że się wcielamy w takiego prezydenta, burmistrza bardziej miasta, który po prostu no, zarządza całym miastem i je budujemy od podstaw. Od początku nie mamy, nie mamy nic, ani żadnej drogi, ani żadnych mieszkańców. Od początku dochodzimy do dużego, dobrze prosperującego miasta. Więc zaczynamy sobie nową, nową grę. Ja już sobie wybrałem mniej więcej mapę, na którą, na której będziemy grali i są to marmurowe kaniony, marmurowy kanion. Dokładnie nie wiem, z jakiego to jest dodatku, tak szczerze. Przed nagraniem oczywiście, przed całą serią kupiłem sobie wszystkie dodatki do Cities Skylines, oprócz chyba jednego, ten, tego, który dodaje tam nam, nam katastrofy do gry. Natomiast całą resztę mam już wgraną, no chyba tak, chyba, chyba praktycznie każdy dodatek mam wgrany. Ostatnio była promocja fajna na Steamie, <laughs> więc wszystkie sobie kupiłem. Ja grę grałem od samej premiery prawdopodobnie tak praktycznie, natomiast miałem ogromną, długą przerwę w niej, ale jak zobaczyłem, że są te promocje na Steamie, to po prostu musiałem je kupić, bo naprawdę były fajne, tam minus siedemdziesiąt procent za, za każdy dodatek praktycznie. Więc co, nie przedłużając, zaczynamy naszą zabawę. Będziemy się już widzieć, gdy nam się wczyta teren. Dobra, jak widzicie, jesteśmy już w naszej gierce. I teraz tak, jak wygląda nasz teren? I czekajcie, wszystko zastopowałem tak. Więc mamy tylko jeden dojazd z autostrady i dopiero drugi dojazd, jaki byśmy mogli sobie tutaj um, zrobić, będzie po wykupieniu tak naprawdę tutaj tych dwóch, tych dwóch kolejnych jakby yy, segmentów, nie, mapy. No cóż, kurczę, to nie, nawet ciężka, powiem wam szczerze, ta mapa jest, tak ogólnie, bo nie ma, nie ma dobrego dojazdu do głównej autostrady, tylko mamy jeden osobny, który będzie prawdopodobnie nam generował później korki, dlatego ważną rzeczą ogólnie w Cities Skylines jest budowanie takich ym, tak zwanych obwodnic, które nam po prostu ten cały ruch, oj, przepraszam, nie wyciszyłem telefonu, które nam ten cały ruch po prostu usprawnią. Tak wygląda nasza mapa. No i co, no zaczniemy sobie to jakoś coś kombinować. Ogólnie powiem wam, że jest bardzo malutkie, ten, ma, że bardzo malutki jest ten teren. I to może być troszeczkę ciężkie ogarnięcie tutaj czegokolwiek. Bo jak widzicie, mamy tu ogromny klif. Chociaż można powiedzieć, że też jest całkiem ciekawe, bo na przykład możemy z tego miejsca później walnąć na przykład tutaj tamę, może by to zadziałało? Albo po prostu jakiś fajny most na drugą stronę i na przykład możemy połączyć te wszystkie, te wszystkie klify w taką jakby, wiecie, w jedną aglomerację, nie? Na przykład trzy różne miasta w każdej różnej stronie. Też o tyle jest problem, że dopiero tutaj, w tym miejscu mamy tory kolejowe, które też tak naprawdę mogą które są bardzo ważne ogólnie w tej grze i do transportu przemysłu, czy do transportu takiego nawet miejskiego, czy do ściągania tu nowych turystów do naszego miasta. Więc ogólnie, no mamy dość ciężkie zadanie, ale zacznijmy sobie od, sobie od podstaw. Czyli na początku zaczniemy od wybudowania takiej drogi, żeby odblokowała nam się droga jednokierunkowa. To jest taki szybki triczek, ponieważ zrobimy sobie bardzo szybki sposób, jak zrobić fajny wjazd do miasta, który nam troszeczkę usprawni ruch. Czyli połączymy sobie te dwie drogi w ten sposób. Później bierzemy sobie narzędzie, które nam umożliwia krętą drogę i robimy tutaj takie dziewięćdziesiąt stopni. Z drugiej strony również robimy takie dziewięćdziesiąt stopni, chociaż kurczę, troszeczkę mi to nie wyszło, powiem wam szczerze. No ale dobra, na razie niech będzie. Potem robimy kolejny zawrót i od tej strony dotąd kolejny zwrot i tutaj sobie to łączymy i następnie zmieniamy już położenie i mamy drogę jednokierunkową, rondo tak, tak naprawdę powiedzieć. Jedyny mod, który mam zainstalowany, to jest Traffic, jakiś tam Traffic Manager, który nam umożliwia wyłączanie i włączanie sygnalizacji świetlnej, który bardzo nam ułatwia rozgrywkę tak naprawdę i bardzo go polecam. No i dobra, mamy już założone tutaj rondo. I ja sobie na szybko wybuduję tutaj jakąś małą strefę mieszkalną, małą strefę handlową i jakąś małą strefę dla przemysłu. Więc tak to będzie wyglądało. Ja się na razie zamykam i buduję. Dobra, jak widzicie, zrobiłem coś takiego, czyli taki prosty zarys, jak to będzie mniej więcej na razie wyglądało. Tutaj zrobimy oczywiście strefę przemysłową, która będzie, no, która mo może być w sumie całkiem spora, patrząc na, na ten teren, który mam, którym tutaj obecnie dysponujemy. Natomiast w tym miejscu zrobimy sobie małą strefę handlową, żeby była troszeczkę oddalona od strefy mieszkalnej, którą zrobimy sobie tutaj. Natomiast teraz ważną rzeczą, którą właśnie najpierw musimy zrobić oczywiście, to jest dostarczenie prądu do naszej, ym, do naszego miasteczka, więc sobie chyba damy go tutaj, taki jeden, jeden fajny na razie wiatrak, który generuje prąd i musimy to jakoś podłączyć, ale pierwsze co też musimy zrobić, to jest zrobienie wody, które sobie, wiecie co, damy gdzieś tutaj. To jest dobry pomysł, żeby walnąć to tu. Natomiast drugi odpływ ściekowy, zrobimy sobie troszeczkę go lepszego, czyli ekologiczny system odpływowy, który ma po prostu, no, redukuje troszeczkę zanieczyszczenie w wodzie. I sobie teraz to szybko połączymy. To są tak, to są były ścieki i oczywiście podłączenie do wody. Teraz, żeby troszeczkę nie, nie tracić aż tak budżetu, który mamy dość ograniczony, zrobimy sobie tutaj taką jedną linię. Od tej linii zrobimy sobie tak, tak, Teraz tak. I tak, żeby nam nie zabierało zbyt dużo miejsca, robimy to tak. Teraz musimy sobie podłączyć jakoś prąd. Czyli najpierw sobie damy gdzieś może tutaj. Troszeczkę będzie to brzydko wyglądało na razie, ale może później się tego oczywiście pozbędziemy. I dołączymy sobie prąd tutaj. Natomiast jeszcze przydałoby go się dołączyć go tutaj, tego zrobimy jeszcze tutaj takie kable. No i mamy wszystko podłączone. Mamy na razie podłączony prąd i wodę. Teraz musimy wyznaczyć nasze strefy, które zaznaczamy tutaj w tej zakładce oczywiście. To nie jest poradnikowe, nic ten zespół, nic w ogóle w ten sposób. Ja po prostu tak, wiecie, tłumaczę. Jest pierwszy odcinek dla osób, które nie znają tej gry, które są na moim kanale, żeby też wiedziały, o co chodzi. Natomiast dla starych wyjadaczy mam nadzieję, że pomogą mi coś, coś na przykład dodać w sesji, w sekcji komentarzy. Mam nadzieję, że jakieś fajne komentarze się tam pojawią. Więc dobra, najpierw zaczniemy sobie oczywiście od wyznaczenia strefy mieszkalnej, którą walniemy od razu całkiem sporą tutaj, żeby nam przyjechali ludzie. I zrobimy tak. Ogólnie jak widzicie, zrobiłem tutaj takie podwójne rondo, żeby troszeczkę jeszcze bardziej usprawnić ten poruszanie się naszych pojazdów. Ale teraz tak, startujemy, ruszamy z tym, yy, z miasteczkiem. Jak widzicie, pierwsze nasze budynki się budują. <laughs> Przy, pie, pie, pierwsi mieszkańcy tutaj do nas dojeżdżają. No jak widzicie, idzie to dość szybko, a zapotrzebowanie cały czas jest całkiem spore. Choć prawdopodobnie taka mała strefa zazwyczaj na początku wystarcza, dopiero później musimy ją oczywiście powiększać to w całkiem szybkim tempie. Jeżeli chodzi o długość odcinków, ja też będę próbował je robić około tak dwudziestominutowe, ale też dużo będę tutaj troszeczkę ciął, trochę dodawał właśnie timelapsów, żeby to nie było aż takie nudne, jak to wszystko będzie się tak rozwijać powolutku, nie? Teraz od, od razu sobie damy tutaj mm, strefę przemysłową, taką na szybciusio. O, no głupio, że się wybudował akurat w tym miejscu, bo prąd jest tutaj. I ten budynek jeszcze nie będzie miał dostępu do prądu, ale ma, bo tutaj się wybudował na szczęście kolejny budynek. No i tak wygląda na razie. A, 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 czekajcie, bo tutaj zrąbałem. Musimy dodać prąd jeszcze tutaj. I teraz powinno być git, nie? Tak, wszyscy mają prąd, wszyscy mają wodę. Więc tak naprawdę tylko musimy czekać, aż to miasto się troszeczkę rozwinie, więc widzimy się za chwilkę. No czekajcie, bo jakiś mi się tutaj problem pojawił z wodą. Czy ja czegoś nie podłączyłem? A, patrzcie, jaki jestem głupi czasem. Tutaj trzeba podłączyć jeszcze prąd oczywiście i do tego w tym miejscu też musimy podłączyć prąd. Więc o cholera, trochę wydamy pieniędzy na to, ale cóż, no musimy to zrobić, więc mam nadzieję, że teraz wszystko będzie działać, jeżeli puścimy grę. Tak, działa.
Działa, dobra, super. Wszystko w porządku. Więc my sobie wyznaczymy tutaj chyba kolejną strefę już przemysłową, bo jak widzicie tutaj dość szybko nam to zapotrzebowanie rośnie. I możemy sobie wyznaczyć tak naprawdę już kolejną strefę mm, dla, e, dla mieszkańców, którą sobie utworzymy w tym miejscu, którą pociągniemy sobie tu, stąd i chyba damy tutaj, a w tym miejscu możemy, a właśnie fajnie, że mamy tutaj troszeczkę więcej miejsca, bo tutaj na przykład możemy dać szkoły albo coś takiego, nie? Więc sobie zaznaczymy od razu tutaj miejsce i no i spoko. No i teraz musimy czekać na rozwój wypadków. O cholera, czy już nie mamy prądu? A, jest to naprawdę, to, to, takie faile są, trochę się zdarzają w tej grze, że czasem nawet nie zauważycie, czy zniszcz właśnie, czy, czy jak zniszczycie te druty wysokiego napięcia, nie? No dobra, chwilę poczekamy. No i dobra, nasze miasteczko, jak widzicie, się rozwija dość prężnie i jak widzicie tutaj na, na dole może mamy teraz dość duże zapotrzebowanie na rejony mieszkalne w naszym mieście. No, w mieście to jest duże słowo, bo raczej bardziej miasteczku na razie. Dlatego polecimy sobie po prostu dalej w tę stronę e, z kolejnymi odnogami, można powiedzieć. I walnijmy sobie taką jedną długą drogę, tu ją sobie połączymy i teraz połączymy ją sobie tu, tu i tutaj. I tu zrobimy sobie takie jakby... O, o, super! Mamy kolejny poziom osady teraz w tym momencie, czyli musieliśmy osiągnąć pułap trzystu dwudziestu mieszkańców. W tym momencie możemy sobie dać... Ym, jak widzicie, nowe usługi mamy, czyli możemy właśnie dać odpady, możemy dać opiekę zdrowotną i edukację, na którą mam nadzieję, że będzie mnie stać, ale najpierw musimy zrobić te strefy mieszkalne, bo ludzie chcą bardzo się wprowadzać do naszego miasta, ale już się pojawia problem z elektrycznością, który, czyli musimy dodać kolejny e, wiatrak, żeby zaspokoić potrzeby naszych, e, naszych mieszkańców. Tylko nie wiem, czy to starczy. Starczy, na razie starczy, bo to, ten, ten prąd bardzo, bardzo szybko nam ogólnie leci. Czy nas stać na szkołę? Tak, stać na szkołę. I od razu to jest bardzo ważny element ogólnie w Cities Skylines, czyli cała edukacja. No i tak jak mówiłem, walniemy sobie ją tutaj. To jest tak naprawdę fajne miejsce na to. Mamy, jak widzicie, z dodatku jeszcze inną szkołę z tak zwaną społeczną, która ma takie, praktycznie takie samo, takie samo działanie jak normalna szkoła podstawowa. Natomiast ma troszeczkę inny wygląd i jest dużo większa, a my teraz mamy tego miejsca ogólnie mało. Więc wybudujemy sobie jeszcze klinikę, która jest potrzebna do w ogóle zadowolenia naszych mieszkańców i do tego, żeby nie chorowali, ale najważniejszą teraz sprawą będzie wybudowanie oczywiście wysypiska śmieci i od razu to musimy zrobić. Jak mamy na to pieniądze, to od razu to robimy, żeby nasi mieszkańcy nie narzekali na duże nagromadzenie śmieci.
Jak widzicie, tutaj są, są też problemy z pracownikami, bo jak widzicie, mamy ogromne zapotrzebowanie na mieszkańców cały czas. Yy, czyli nie ma kto po prostu u nas pracować. Tutaj sobie zrobimy kolejną taką ścieżkę, żeby to wszystko połączyć. I musimy zrobić kolejne, yy, kolejne osiedle. Znaczy kolejne osiedle, dorobić do, do tego osiedla yy, kolejną strefę mieszkalną. Tutaj sobie połączymy. Jak na razie widzicie, to wygląda dość prosto, ponieważ w tym takim trybie, gdzie my musimy wszystko powoli odblokowywać, yy, początki nie są takie proste yy, i musimy tutaj bardzo uważać na to, yy, na nasze fundusze przede wszystkim, więc nie możemy tak bardzo szybko się rozwijać. Więc stopniowo wszystko musi nam przybywać, tak jak widzicie, tak, tak mamy takie duże, tak mamy takie duże zapotrzebowanie na tych mieszkańców, to musimy po prostu szybko to zapełniać, nie? Żeby nasi pracownicy mieli gdzie pracować też i tak dalej i tak dalej, nie? Dobra. Teraz sobie zrobimy jeszcze tutaj, jak widzicie, mamy zapotrzebowanie na strefę dla e, rejony handlowe, więc od razu tutaj sobie zrobimy tą strefę. Strefy handlowe generują też hałas, co jest nieprzyjemne dla mieszkańców, dlatego musimy troszeczkę zawsze dalej dawać e, od, od ten handel od strefy mieszkalnej, ponieważ generuje to hałas i troszeczkę zmniejsza wartość gruntów. No, no i na razie tak musimy po prostu czekać i na razie robić wszystko tak powolutku tak naprawdę. Ten początek miasta nie jest aż taki, nie jest aż taki bardzo interesujący na razie, a dopiero później zaczną się fajne rzeczy, które naprawdę, naprawdę w tej grze są super przemyślane. Oj, czekajcie, szybko stop, stop gra, bo rozwaliłem tutaj prąd i musimy go podłączyć. Tak jak widzicie, mamy znowu problem z prądem yy, i musimy go bardzo szybko zarazić, czy, czy zaradzić na niego, czyli musimy szybko uzyskać sześć tysięcy dolarów, czy tam, nie wiem, jak to się nazywa ta waluta w sumie w tej grze. Yy, pff, chyba nie ma zbytnio jakiejś nazwy na, ten, na tą walutę, no ale cóż. Bo jak widzicie, już nie mamy tutaj prądu, a musimy szybko zarobić jeszcze tysiąc, super, mamy kolejny poziom, mamy wieś, która nam teraz umożliwia robienie dzielnic, daje nam możliwość wybudowania straży pożarnej, policji i jakichś budynków unikatowych. E, więc spoko, to mi się podoba i przez to też dostajemy jakieś tam pieniądze, dzięki którym możemy właśnie sobie budować kolejną turbinę wiatrową. Tak jak właśnie mówię, ten prąd strasznie szybko się zżera, więc tych turbin wiatrowych musimy naprawdę nastawiać bardzo dużo. Dopiero później będziemy mieć jakieś fajniejsze możliwość produkowania energii odnawialnej, bo w nią chcę iść, nie chcę iść tutaj, jak widzicie, elektrownie węglowe, bo nie widzę w tym najmniejszego sensu. One też bardzo dużo nam zabierają z budżetu, a to nie jest zbytnio na razie potrzebne. Do tego mamy taką fajną zakładkę jak ekonomię. Tutaj też możemy sobie podwyższyć jakby zużycie naszego prądu i dodać więcej jakby większą sumę pieniędzy na produkowanie tego prądu, dlatego też no, nam nie musimy na przykład stawiać kolejnych wiatraków, tylko możemy tutaj sobie tym przesunąć, nie?
Dobra. No nasze miasteczko, powiem wam szczerze, na razie wygląda dość przyjemnie. Ja sam takim nie chciałbym na razie mieszkać, no ale cóż. <laughs> I teraz tak, co tu jeszcze możemy dać? Z tego co patrzę, aha, tutaj, dobra, straż pożarna, czyli walimy jeszcze straż pożarną i policję, tylko niż mi na nią nie stać. I kolejne strefy y, dla, mm, dla mieszkańców są potrzebne, więc sobie od razu je tutaj wyznaczymy, kolejne dwie, kolejne dwa takie y, segmenty, bo zapotrzebowanie na to jest naprawdę spore. Czy woda tutaj jest? No tak średnio. Czekajcie. Siup. I siup. Dobra. No i na razie jest git, powiem wam szczerze. Mamy już, mamy już nagrane dwadzieścia minut, ale tam troszeczkę było jeszcze tego timelapsu i jakichś rzeczy, więc do wycięcia, więc jeszcze chwilę wam to pokażę. Więc tak ogólnie prezentuje się początek gry. Dopiero w późniejszym etapie, jak będziemy mieć więcej pieniędzy, więcej możliwości. O, czekajcie, czy oni tutaj parkują naprawdę? O, i to jest bez sensu, i to tak konkretnie bez sensu, bo jak sobie zobaczycie tutaj, oni sobie parkują i troszeczkę zabierają miejsca na tej drodze. Jest taki mod, który właśnie usuwa możliwość parkowania w takich miejscach. E, I to mi się tutaj troszeczkę nie podoba, tak szczerze wam powiem. Bo tutaj nie mam, nie, nie, właśnie nie, nie mam takiej modyfikacji, która kurczę by to e, jakoś fajnie usuwała. Muszę sobie ją wgrać, zapomniałem w sumie tego zrobić teraz. No ale cóż, lecimy powolutku, nasze miasto się rozrasta, tak jak widzicie cały czas. E, mam taki fajny pomysł na prowadzenie ogólnie tego kanału, czyli yy, będę chciał robić praktycznie materiały w takich jakby sekwencjach, trzy odcinki na trzy dni, potem przerwa dwudniowa, potem kolejne trzy odcinki, nie? I będę tak sobie robił ostatnie moje trzy serie, czyli właśnie tego Cities Skylines, yy, Planet Zoo, bo naprawdę fajnie ją przyjęliście, yy, i do tego Valheima, Valheima, który, który mi się strasznie podoba i po prostu chcę grać w tą grę, nie? Ale Cities Skylines to jest super, to jest strasznie chillowa gierka, yy, w której naprawdę możemy się fajnie odprężyć. Ja też aż za dużo w niej gadam tak naprawdę, aż mi zasłów w gardle, a nie mam nic do picia. <laughs> Więc trochę lipa. Pierwszy raz nie mam niczego do picia przy nagrywkach, więc troszeczkę lipa jest. No ale dobra, na spokojnie robimy sobie dalej. Powoli rozwijamy nasze miasteczko. Tutaj sobie chyba już musimy dorobić kolejne strefy handlowe. Dlatego zrobimy sobie to tutaj. I poprowadzimy sobie tutaj dalej rury. I robimy tak, siup. Dobra, super. I już nam się budują.
A czemu to, zobaczcie, jest przestępczość, bo nie mamy, a nadal nie mamy pieniędzy na tą, na posterunek policji. dwanaście tysięcy, kurczę, mogę go zbudować zamiast, zamiast bawić się jeszcze w te kolejne strefy. No ale jak widzicie, mamy jakiś tam przychód mały, co prawda, ale jest. Wiecie co, szczerze, musimy wziąć pożyczkę. To bardzo szybko, tą najniższą, na dwadzieścia tysięcy, żeby wybudować ten posterunek policji, który jak widzicie jest dość ważny, bo nam się szerzy przestępczość. A nie może nam się szerzyć, bo wtedy nasi mieszkańcy będą cholernie niezadowoleni. Ale tak jak sobie zobaczymy, od razu już policja jedzie, możemy ją sobie prześledzić. Słuchajcie. Siup. Zobaczymy, jak jedzie na akcję, nie? Troszeczkę przyspieszymy. Dobra, funkcjonariusze wyszli. Weszli do domu i wychodzą sami, bez nikogo, czyli nie aresztowali, czyli prawdopodobnie rozwiązali to jak w Stanach, czyli ich po prostu zastrzelili, nie? <laughs> To jest wam bardzo, bardzo prawdopodobna sytuacja. Teraz rozkmina, jak przestać obserwować. Dobra, już przestanę obserwować. O kurde, ta przestępczość, powiem wam, że jest troszeczkę teraz problemem już, ale no nie aż takim dużym. I potrzebujemy teraz coraz więcej tych stref. Wiecie co, gdy zrobimy sobie kolejny ten milowy... Yy... Czekajcie, jeszcze sobie dorobimy tutaj skrzyżowanie. Gdy zrobimy kolejny ten milowy yy, cel milowy, można powiedzieć, czyli dostajemy ten kolejny boost do gotówki. Czyli musimy mieć po prostu teraz jak najwięcej mieszkańców, tylko nie, nie pamiętam jak, jak to się sprawdzało, te punkty milowe. Hmm, chyba tutaj? Tak, tutaj. Kolejną, no kolejnym poziomem jest niewielkie miasteczko i nam brakuje bardzo mało. Już mamy. Tak, już mamy niewielkie miasteczko, czyli bardzo fajnie. E, tutaj nasi mieszkańcy nie mają wody oczywiście, czyli już to robimy. No i tak wygląda ta gra. Czyli powolny rozwój na razie, na początku, a później fajne rzeczy, budowanie parków rozrywki, budowanie zoo, budowanie jakichś super parków, e, tworzenie jakichś fajnych, e, budowanie bardzo rozwiniętych struktur przemysłowych, eksport tych materiałów, więc tu jest naprawdę mega dużo do roboty. Przez te modyfikacje, które oczywiście mam wgrane, do tego jeszcze wgrywam sobie kilkanaście modów, żeby to jakoś też fajnie wyglądało. Czekajcie, czy ta woda się zaktualizuje? Tak, zaktualizowała się. Jak tam prąd? No tak nawet. Póki mamy pieniądze, to chyba postawię od razu kolejną turbinę wiatrową. Ale dobra, wiecie co? Jak na pierwszy odcinek, to jest spoko. Mamy zalążek miasta, więc na razie jest w porządku. Powolutku lecimy do przodu. Mam nadzieję, że materiał się spodobał, bo ja się nagadałem. <laughs> Mam nadzieję, że to docenicie. <laughs> I mam nadzieję, że będziecie w kolejnych odcinkach razem ze mną w Cities Skylines i innych seriach na moim kanale. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania tego filmu i oraz innych i napisania jakiegoś fajnego, pożytecznego komentarza. Bardzo dzięki za uwagę i elo!